Dziś chciałam Wam opowiedzieć o tym, jak to jest z radością, doświadczaniem jej po toksycznych relacjach, po tym jak doświadczamy traumy relacyjnej. Wiele osób tak naprawdę traci dostęp do siebie w związku z tym, czego doświadczyły. E, mają trudność w rozpoznaniu, co jest ich pragnieniem i co tak naprawdę daje im radość. I jeżeli żyjemy przez wiele lat w takim stanie napięcie, co będzie się działo, okej, rozluźnienie, załóżmy druga osoba się nie, nie zezłościła albo, nie wiem, nie ukarała Was milczeniem, no to jest rozluźnienie. Potem znowu jakaś sytuacja się dzieje, macie napięcie, rozluźnienie, napięcie, rozluźnienie. Jeżeli przez wiele lat funkcjonujemy w takim trybie, to nie potrafimy zdefiniować, czym jest dla nas radość. I czasem mylimy ją z nadzieją, czyli z przekonaniem, z tym, co my sobie w głowie tworzymy. Na przykład tworzymy sobie taką wizję, że dana osoba po pewnym czasie zmieni się, zmieni swoje postępowanie, zrozumie, co robi. Albo na przykład mamy nadzieję na to, że będziemy mieli jakieś domknięcie, że załóżmy osoba narcystyczna porozmawia wreszcie z nami i pozwoli nam domknąć dany temat, tak? Albo że my jej wytłumaczymy swoją własną perspektywę, a nie skończymy znowu po tej stronie, gdzie jesteśmy obwiniani, a druga osoba nie bierze odpowiedzialności za siebie. I ta nadzieja, to co odczuwamy w tym momencie, często jest mylone z radością. A dopiero w momencie, kiedy zaczynacie uzdrawiać rany, jesteście w stanie mieć dostęp do waszego prawdziwego stanu radości. I często nie jest to, powiedzmy, taki obraz z telewizji, że zaczynamy skakać i po prostu jesteśmy nie wiadomo jak radośni i uśmiech nie schodzi z naszej twarzy, tylko chociażby po okresie tego napięcia, rozluźnienia, napięcia, rozluźnienia mamy przestrzeń na spokój. I zaczynamy zauważać to, co jest dookoła nas, to, co nam się podoba. Zaczynamy z zaciekawieniem patrzeć na to, dlaczego na przykład wybieram tą książkę, a nie inną, albo na przykład dlaczego coś takiego kupuję do domu, a nie coś innego. Czyli ten, te, ta pierwsza faza, ten pierwszy etap jakby docierania do tego, czym jest dla nas radość, jest tak naprawdę poszukiwaniem tego. Bo jeżeli byliśmy przyzwyczajani do zaspokajania w kółko potrzeb innych, do koncentrowania się na ich nastrojach, na ich potrzebach, na e, wkraczaniu, kiedy pojawia się jakiś konflikt, żeby tylko to załagodzić, na szukaniu różnych sposobów, jak tylko my możemy coś tutaj zrobić, dźwigając jakby ten cały ciężar na sobie, to radość staje się dla nas jakby tematem obcym. Jesteśmy w stanie celebrować, załóżmy, to, że ktoś ma jakieś sukcesy i wtedy mam wrażenie, okej, jestem radosna, ale jak radość wygląda dla mnie?
Czym ona jest? I po właśnie traumie relacyjnej mamy taki okres, kiedy przeskakujemy pomiędzy tym napięciem, rozluźnieniem i kiedy to uzdrawiamy, to zaczynamy docierać właśnie do takiego poczucia spokoju i początki tej naszej radości to jest właśnie te elementy, kiedy zobaczymy, o, jakie to jest ciekawe, wow, to mnie zainteresowało, a to mi się teraz podoba i to mi się podoba właśnie ze względu na to. Czyli radość jest w odkrywaniu samych siebie, a potem zupełnie będzie się zmieniać i z czasem będziecie obserwować zupełnie inne jej objawy. Ale ważne, żeby nie mylić jej z nadzieją. Buziaki i do zobaczenia.